Witam Państwa serdecznie w programie Sprawa dla Reportera. Drodzy Państwo, co roku w Polsce odbywa się 3,5 tysiąca konkursów recytatorskich. Młodzi ludzie pragną spełnić swoje marzenia. Okazuje się, że pod przykrywką tychże konkursów rozgrywają się ludzkie dramaty. Tak. Jest z nami wielokrotny uczestnik takich konkursów. Kto to z Państwa?
To ja.
Pan, dzień dobry.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pan w młodości, tak? Wziął udział w ponad 250 konkursach recytatorskich. Zajmował pan zawsze drugie miejsce, tak?
Tak.
Tak, pan mówi, że tak, prawda? Pan mówi, że tak. No tak. Proszę pana, bo tak będę się do pana zwracała.